Cześć, dzień dobry. Pozdrawiamy Was serdecznie razem z Janiną.
Tak, jesteśmy w Łazienkach Warszawskich. Pozbawieni energii słonecznej, ale w sobie mamy dużo energii.
No właśnie, i się tutaj też doświetlamy, biorąc pod uwagę, że tutaj ciemno dookoła i niezależnie od pogody, od pory, zapraszamy Was na wspólny spacer, na nasz Power Walk, w którym idziemy krok po kroku do dobrostanu razem z MultiLife. I moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy podczas tego spaceru razem o mocy przytulania, dokładnie.
O mocy przytulania.
I wiecie o czym jeszcze? O terapeutycznym aspekcie bliskości. Czy ja mogę Cię przytulić?
No jasne!
Ale fajnie. I wiecie co? To działa. Ale dlaczego to działa? To za chwilę. Nie wiem, czy znacie Janinę. Część z Was pewno tak, a część może jeszcze nie. Możesz opowiedzieć, skąd pochodzisz i czym się na co dzień zajmujesz? <laughs>
Na co dzień jestem influencerką, działam sobie w internecie, trochę edukując ludzi o statystyce, ale tak personalnie jest też ważne dla mnie to, żeby promować, uwaga, życzliwość do siebie samych i do innych osób.
Pięknie. Życzliwość, wyrozumiałość i takie fajne podejście.
Tak.
Ja to bardzo w tobie lubię i lubię, że o tym mówisz tak otwarcie. Napisałaś też książek kilka.
Dwie.
O, dwie, no to kilka.
No to tak.
<laughs> Dokładnie.
Dwie to więcej niż jedna, tak.
No. A na co dzień gdzie mieszkasz?
We Wrocławiu.
Piękne miasto. Kawał drogi z nadmorza, ale teraz spotykamy się gdzieś tam w połowie drogi, bo idziemy, moi drodzy, po warszawskich Łazienkach. Tych królewskich oczywiście, w samym centrum Warszawy, tu się spotkaliśmy. Janina, to zacznijmy tutaj już, podejmijmy ten nasz temat główny, czyli właśnie bliskość, przytulanie.
Mhm.
Dlaczego taka bliskość jest tak ważna w naszym życiu?
Wiesz co, mamy na to badania, ale zanim o badaniach, to myślę sobie, że nawet intuicyjnie wiemy, że to ma znaczenie. No bo jak jesteś w jakimś stresie albo czegoś się boisz, to automatycznie szukamy tego przytulenia i w drugą stronę, jak chcemy komuś zaoferować komfort, to też bardzo często go przytulamy.
Mhm. Tak.
Albo to nawet nie musi być druga osoba, może być zwierzak czy cokolwiek innego.
Czy pluszak?
Albo pluszak, tak, tak.
No właśnie. Tak, zauważyłem, że dzieci też przytulają pluszaki i też im w tym dobrze.
No dokładnie, więc jakby faktycznie ten taki gest wsparcia ma dla nas duże znaczenie. No wiemy na przykład, że gdy się przytulamy, to wydziela się taki hormon jak oksytocyna. To jest hormon, który wydziela się też zaraz po porodzie u matek, czyli hormon właśnie przytulania, bliskości, przywiązania.
Mhm.
Więc taki nawet fizyczny gest może wpłynąć właśnie na to, że będziemy mieć wyższy taki poziom hormonu, który odpowiada za to, że czujemy się właśnie bliżej z drugą osobą.
Mhm.
Była też pani, która postanowiła to właściwie zmierzyć.
O.
Virginia Satir, terapeutka par, Która postanowiła sprawdzić, ile przytuleń dziennie potrzebujemy, no żeby nam się dobrze żyło.
To brzmi ciekawie.
Ile?
No strzelam. 5?
Okej, no nieźle.
Tak?
Tak, dlatego się zawiesiłam, bo aż zaskakująco średnią złapałeś dobrze.
Okej.
Generalnie okazało się, że według niej potrzebujemy 4 przytuleń dziennie, żeby przeżyć. Oczywiście to nie jest tak, że jak nie będziemy ich mieć, to padniemy trupem, ale że jakby jest to niezbędne dla naszego dobrobytu.
Wiem. Tak.
8 dobrze nam było i się żyło, a 12, żeby się rozwijać. Czyli widzisz tu...
Dziennie.
Tak.
Oh my God, przecież to są w ogóle jakieś sytuacje, gdzie przecież tak wiele osób w ogóle nie ma żadnego momentu przytulenia w ciągu dnia.
No właśnie tak.
To o czym my mówimy?
A zauważ, że tu jeszcze jest aspekt rozwoju, że to nie tylko potrzebujemy, żeby przeżyć, ale żeby się rozwijać.
Tak.
Chociaż z drugiej strony myślę, że jakbyśmy to liczyli, to może nawet nie chodzi o takie, wiesz, zawsze pełne, ale że mamy takich... <laughs> Oksytocyna, ale że mamy takich kontaktów jakby znacznie więcej niż nam się wydaje na co dzień.
<laughs> No właśnie. Tak. Czy złapanie się za rękę też jest, podchodzi pod przytulenie?
O, na pewno. Tak. Tak.
Okej.
Wiesz, kto się super łapie za ręce? Wydry. Bo wydry się łapią za ręce, Tak!
Mówisz o tych zwierzakach w ogóle?
Jak zasypiają, żeby nie rozdzielił ich nurt rzeki.
Ale numer.
Nie?
Tak.
Czyli to też daje pewne poczucie bezpieczeństwa.
A one się łapią w pary, czy w ogóle wszystkie taką całą gromadą w pary?
Pary. Ale to byłoby bardzo ciekawe, taki łańcuch wydr.
No właśnie. To wtedy tama by powstała.
<laughs>
Dobra, wracając do tego, to czyli mamy te różne sposoby na przytulenie. To niekoniecznie musi być takie, wiesz, że łapiemy kogoś dwoma ramionami, ale nawet i dotyk. Czyli rozumiemy, że podchodzi pod to dotyk, załapie się, prawda?
Myślę, że tak. I wiesz, Virginia Satir, ona zbudowała nawet maszynę do przytulania. Jak was to interesuje, to wygooglujcie maszyna do przytulania. To wygląda jak taki, wiesz, bardzo zły mebel z Ikei.
Tak.
Ale generalnie chodzi o to, że cię tak trzyma w pudełku. Tak wiesz, bardzo właśnie przytula z wszystkich stron. Bo to w sumie też daje nam poczucie bezpieczeństwa.
No.
Dlatego na przykład koty lubią siedzieć w pudełkach, bo nic im nie zagraża, bo z każdej strony są, wiesz, objęte.
Tak. To jest coś niesamowitego. Przepraszam, mogę na chwilę coś wtrącić?
No, jasne.
Jak śpię sam, a na wyjeździe śpię sam, nazwijmy to, to jest coś niesamowitego, bo ja zasypiam, wiecie jak? Zasypiam tak, zazwyczaj to zasypiam, ale tak zasypiam, żeby mieć przytulenie swoją ręki dookoła swojej głowy.
Mhm. Tak.
I się sam na tym złapałem, tak bardzo tego potrzebuję, żeby to w pewnym sensie to też jest takie karton dookoła, prawda?
No nie?
Gdzieś z boku.
Tak.
Ale numer, dopiero teraz Olśnienia doznałem. Już teraz potrafię sobie wytłumaczyć, o co chodzi.
No, myślę, że ja właśnie widzę, obserwuję siebie w takich sytuacjach wysokiego lęku, kiedy potrzebuję właśnie jakiegoś uziemienia, jakiegoś takiego, wiesz, żeby ktoś mnie bardzo mocno przytulił, żebym poczuła się tu i teraz, więc
Mhm. Tak. Mhm. No właśnie, bo to tak naprawdę w czym może nam pomóc? Dotyk, przytulenie, ta bliskość. To jest to bezpieczeństwo, o którym rozmawiamy, prawda?
tak.
No chyba taka w ogóle pierwotna potrzeba, bo dzieci, które się rodzą, to one bardzo potrzebują bliskości matki, prawda? Są te straszne historie, w ogóle nie chcę o nich nawet myśleć, no ale wspomnijmy, że te dzieci, które zostały od razu po narodzinach zabrane od rodziców, od matki, no to one no nie mają łatwego życia później, prawda?
No nie, zdecydowanie i no, widać to nawet w świecie zwierząt.
Mhm.
Generalnie mówi się tak, że jeśli jakaś cecha jest obecna również u zwierząt i ludów pierwotnych, to znaczy, że ma ewolucyjne znaczenie, no bo z jakiegoś powodu ona wciąż trwa.
Tak.
I zwierzęta...
Poczekajcie, musimy się zatrzymać.
Łabędź?
Po pierwsze łabędź, zaraz będą wydry, ale zobaczcie, co jest za nami.
A nie.
Pałac na wodzie. Dzień dobry. Dzień dobry. Pan tutaj przejeżdża. Już myślałem, że chce powiedzieć bardzo życzliwy, uśmiechnięty.
Bardzo życzliwy.
Myślałem, że nam już powie, że już zamykają. No bo to taka pora.
To będziemy skakać przez płot.
No, tak.
No, więc nawet zwierzęta też się przytulają. I za młodu się wtulają w matkę, ale za dorosłego też.
Mhm. Tak.
Koty też potrzebują jakoś i psy dotyku również człowieka, więc myślę, że to jest bardzo pierwotna potrzeba tak naprawdę.
Mhm. Mhm. Czyli to jest jakby bliskość, to jest także emocjonalna bliskość. Wspomniałaś o hormonie, jeszcze raz, oksytocynie, która się wydziela.
Oksytocyna.
Czy może to także nam pomóc wyregulować stres?
Tak, tak. Podobno wtedy obniża się poziom kortyzolu, to jest ten nasz hormon, który jest hormonem stresu. On się nam naturalnie wydziela rano, no bo rano musimy zawsze, bo rano musimy być, wiesz, gotowi do przysłowiowej walki.
Mhm.
No ale generalnie oczywiście jest jeszcze wyższy w sytuacjach stresowych, a w sytuacji długotrwałego stresu to już w ogóle. I przytulanie też może pomóc go obniżyć. I znowu jest to dość intuicyjne, bo bardzo często właśnie w sytuacji jakiejś krzywdy albo trudnej sytuacji dążymy do tego przytulenia albo dążymy do tego, żeby kogoś tak wesprzeć.
Tak.
Czy to już w sumie stał się taki sygnał społeczny też, nie?
Mhm.
Że Przytulam cię, chcę cię wesprzeć jakoś, w jakiś sposób.
Tak. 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 Czy myślisz, że są różnice pomiędzy ludźmi? No w ogóle jesteśmy inni, prawda?
Mhm.
Ale są tacy, którzy tego przytulania potrzebują więcej, a niektórzy mniej?
Wiesz co, na pewno są osoby na przykład ze spektrum autyzmu, które nie lubią być dotykane, mają nadwrażliwość sensoryczną.
Tak. Znam takie osoby.
Tak, więc to zawsze trzeba uszanować, nie, jakby nie rzucamy się na osobę od razu. Mnie bardzo często spotykają takie sytuacje, kiedy ktoś zna mnie z internetu i na przykład do mnie podchodzi i pyta, czy mogę cię przytulić.
Mhm.
I w gruncie rzeczy to jest <laughs> fajnie, że pytają. W sensie, tak.
Są z twojej drużyny, drużyny Janiny.
Ja zawsze mówię, że tak, że nie ma problemu, ale sam fakt, że właśnie pada to pytanie, jest niesamowicie ważny, więc są osoby, które może po prostu nie lubią być przytulane, nie muszą być na spektrum i zawsze warto to uszanować, a czasem po prostu same wybierają, w jaki sposób tą bliskość okazać, że na przykład nie przytulaj mnie, ale nie wiem, będziemy się jakoś tutaj stykać tymi ramionami.
Tak. Tak. Mhm. Tak. Tak. Czyli delikatnie, z drobną rezerwą, ale jednak jest ten kontakt.
Tak.
Okej. Jakie masz własne takie doświadczenia, obserwacje, ale też i metody? A wiem, że masz.
<laughs>
Dlatego o nie pytam. Właśnie takiej bliskości, takiego dotyku, przytulania.
No, ja jestem mega przytulaczem. To znaczy, po pierwsze, bardzo, bardzo.
Przytulas jesteś.
Znaczy, oczywiście nie każdego nie od razu, jakby to nie jest tak, że w każdą <laughs> relację się tak rzucam, ale generalnie po osiągnięciu już jakiegoś stopnia zażyłości tak, lubię. Dużo też z tego czerpię. No i bardzo dużo czerpię z mojego kota, który jest uzależniony od leżenia na mojej osoby. Mój mąż mówi, że to jest bardzo, bardzo silny związek, ale przysięgam ci, że jak on do mnie nie przychodzi, to ja mam wyższy poziom stresu.
Tak?
Że jednak ja potrzebuję tych swoich 8-12 przytuleń dziennie.
Okay. I rozumiem, że zwierzak, kot nasz, którego często występuje, ja już go znam na pamięć, <laughs> jak on się wabi?
Kartofel.
Kartofel, właśnie. To rozumiem, że kartofel, gwiazda internetu, promujesz go wszemi wobec, to rozumiem, że on jest zawsze obok ciebie i kiedy jesteś w domu, to macie ten kontakt.
Tak. Tak, tak.
Tak. A czy czasami jak się zdenerwujesz, to, że tak powiem, podchodzisz do niego albo częściej do niego, czy do Wojtka? <laughs>
<laughs> Nie no, jak jest mój mąż, to do męża, ale jak nie, to faktycznie korzystam i myślę, że warto szukać w takich sytuacjach trudnych albo osoby w pobliżu, która jest nam życzliwa, albo nawet właśnie tej przytulanki, albo nawet przytulić się do tej poduszki, do kota i I no próbować z jednej strony czerpać z tej mocy dotyku, ale nawet z tego, że w tym momencie się na chwilę zatrzymujesz.
Mhm.
Nie? Możesz wziąć 4 głębokie wdechy i zobaczyć, co dalej.
Mhm. Tak. Tak sobie myślę, że zaraz tutaj może skręcimy w lewo, bo widzisz, co tam jest wzdłuż tamtej alejki.
Dobra. No są jakieś piękne.
To się może wszystkim tutaj spodobać.
No.
Jeżeli możecie, to dajcie nam jeszcze minutkę czy dwie, my tam pójdziemy i to, jak dzisiaj Łazienki Królewskie są, myślę, że już tak świątecznie wystrojone, ozdobione, to robi wrażenie. To zaraz skręcimy tutaj w lewo, dobrze?
Tak.
Fajnie. Ja przez wiele lat miałem psiaka. W ogóle moi rodzice mieli kiedyś sznaucera, miniaturkę.
Mhm.
Mieliśmy też Goldena Retrievera, który nasz Niko odszedł w zeszłym roku. I to było dla mnie też fantastyczne doświadczenie, żeby móc się po prostu do tych psiaków przytulić. Jak one leżały, spały, to ja nawet buziaka w tego nocha lopagusa dawałem i sam czułem to, jakie to jest mi potrzebne.
Tak. Mhm.
Ale ciekawostkę powiem, bo psiaki, koty, prawda, no to są nasze takie pupile domowe. Ale nie podjęliśmy decyzji, żeby zdecydować się na kolejnego psiaka. Więc wyjechałem na regaty. Oczywiście była w domu duża dyskusja na ten temat i ten, no i nie, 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 nie psa, nie psa, ale my chcemy zwierzaka. No i wyjechałem na regaty, wracam. Uwaga, jest kanarek.
No. O nie, chciałam powiedzieć papuga.
Papuga, nie? Kanarek. Nugget się nazywa. <laughs> Też Iza woła do niego Dyzio, Zyzio. Ale to co ciekawe, oczywiście pierwsze tygodnie były, że tak powiem, takie spokojne. Natomiast po jakimś czasie on zaczął się zachowywać jak pies.
Aha.
On przylatuje do ciebie, bo ma w domu możliwość latania i cieszy się, jak przychodzi. Siada ci na palcu, o, w ten sposób i ćwierka, i jak mu dajesz całusa, to on się cieszy.
Co ty mówisz?
Oczywiście dziobnie cię gdzieś. I co jeszcze? Macha ogonkiem. Słuchajcie, wiadomo, psy, koty, co tam jeszcze można, szynszyle, jest dużo zwierzaków, ale nawet taki ptaszek jest cudowny, daje radość i trochę tej też miłości.
Szynszyle. Tak. A widzisz, a to nie spodziewałam się. Właśnie, a wydaje mi się, że to jest właśnie tak powszechne w świecie zwierząt i że nawet kanarki tego potrzebują, tego też przywiązania po prostu do kogoś jest niesamowicie ważne.
No, tak,
No a idą święta, to w sam raz czas, żeby to wszystko ćwiczyć.
tak, tak. To właśnie jak za nami widzicie, to są te ozdoby piękne
Za nami, no.
Łazienek Królewskich. Możemy pójść w stronę Pałacu na wodzie, a z tyłu właśnie zostawiając tą miłą parę.
O, bo będzie widać, tak.
Tak, tak, fajnie. Okej. Jakie znasz jeszcze metody, które mogą nam wszystkim tutaj pomóc w takiej formie inspiracji co do właśnie przytulania się i zbierania tej energii poprzez dotyk?
No myślę, że na pewno właśnie takie pytanie, upewnianie się, jak druga osoba chciałaby być przytulona lub nie. I tak, tak.
Czyli rozmowa. Tak, tak, tak.
Nawet, wiesz, bo w rodzinach u mnie przynajmniej tak było, że utarło się, wszyscy całujemy ciotki, nieważne czy widzieliśmy ją ostatnio 15 lat temu itd. itp.
Mhm.
Myślę, że fajnie by było jednak stworzyć, jakby dostosować to, na przykład, nie wiem, może trzyletnie dziecko się boi, nie chce się ściskać ze wszystkimi, może dana osoba właśnie życzy sobie inaczej, więc na pewno bym to sobie sprawdzała.
Mhm.
I na pewno bym chyba korzystała z takich momentów tak w 100%, w sensie dała sobie, jak już przydarza nam się taka miła okoliczność, to dała sobie właśnie moment na to, żeby pobyć w tym momencie.
W tym przytuleniu i tak zostać na trochę dłużej, a nie tylko na chwilę.
Tak. No, nie aż tak długo, że będzie niezręcznie, <laughs> ale żeby docenić, tak.
Tak. Mhm. No.
Ja bardzo lubię ten gest, bo on dla mnie bardzo dużo wyraża. Wyraża właśnie tego, jestem blisko, jesteś bezpieczna, wspieram cię, lubię cię, przynależysz do czegoś jeszcze, nie jesteś sama.
Lubię cię. Tak. Mhm.
Więc naprawdę bardzo lubię ten gest, no i wykorzystuję go i w relacjach z mężem, i z przyjaciółmi, i nawet wiesz, z dalszymi przyjaciółmi, no lubię go.
Mhm, mhm, tak. Chyba są też takie terapie poprzez dotyk, prawda? Nie jestem tym specjalistą, ale gdzieś to słyszałem, dlatego przywołuję to. Nie wiem, czy też słyszałaś coś o tym.
Nie wiem.
Nie wiem, właśnie ja też. No dobra, jak o czymś nie wiemy, to nie mówimy. Mamy taką zasadę, nie wymądrzamy się, nie jesteśmy ekspertkami do wody.
Nie. Skręcamy też, żeby nie wpaść do wody.
No tutaj dużo jest wody w Łazienkach Królewskich. Z chęcią bym cię zabrał na łódkę teraz, gdyby pogoda była lepsza.
No właśnie.
Kiedyś tutaj widziałem, jak postawili chyba dla bardziej takiego show łódki na wodzie, no.
Tak?
Ale to było jedyne w swoim rodzaju wydarzenie. Już na koniec tutaj chciałbym, żebyśmy tak pomyśleli o korzyściach, jakie daje przytulanie, bo już trochę dzisiaj o tym opowiedzieliśmy, ale jakbyśmy trochę mogli je Skategoryzować, czyli zaszufladkować te, które działają na naszą fizyczność i te, które działają na naszą psychikę, czyli tak naprawdę na nasz stan emocjonalny, które moglibyśmy przypisać bardziej do tej fizyczności najpierw.
Mhm. Tak. Mhm. No na pewno zmniejsza się poziom tego hormonu stresu, więc zmniejsza się nasz poziom stresu, zwiększa się poziom tego hormonu przytulania, co dobrze robi na nasz dobrobyt, a przez to generalnie są badania, które pokazują, że to wszystko może mieć znaczenie dla naszej odporności, czyli że nawet będziemy w długim dystansie, jeśli oczywiście również będziemy o siebie odpowiednio dbać, zdrowsi.
Mhm. Tak.
A z drugiej strony mamy właśnie te czynniki psychiczne, o których też sporo już powiedzieliśmy, czyli wiesz, takie wytworzenie więzi, takie poczucie bliskości, poczucie bezpieczeństwa, czyli tak naprawdę to przytulanie opiekuje bardzo wiele naszych potrzeb i fizycznych, i psychicznych.
Jeszcze można do tego dodać takie wsparcie tych, którzy są wśród nas i którzy przyzwalają w pewnym sensie, albo chcą wręcz, sami może tego potrzebują, tego przytulenia i wiemy, że możemy na nich liczyć.
Tak.
To jest fajne.
Tak, to jest też, właśnie to jest też taki komunikat, hej, jesteśmy razem.
No właśnie. I takich właśnie przytulasów, szczególnie na święta, popatrz, jak ładnie się złożyło.
Tak.
Mamy z tyłu za nami choinkę waszą, dla was świąteczną. Życzymy wam wesołych świąt. Tobie również.
Tak.
Jak najwięcej przytulasów. O takich jak my dzisiaj.
Nie tylko od święta, ale w święta przede wszystkim.
No właśnie. Zdrowych, wesołych świąt. Wszystkiego najlepszego przy okazji na nowy rok. Życzymy wam razem.
Tak.
Fajnie. Dzięki, Janina.
No, dziękuję.
Bardzo miło było. Pozdrawiamy was serdecznie i z tą miłą choinką zostawiamy na koniec dzisiejszego spaceru.
Piękną.
Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym Power Walk jest platforma MultiLife od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był Power Walk, twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.